Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania. Tak jak powiedziałam, teraz dla Was nadganiam czytania po takiej długiej przerwie, troszeczkę nieobecności. Kochani, dziękuję Wam za lajki, za subskrypcje, za komentarze. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze ze subskrypcjami się trochę powiększy. Chciałabym, żeby te procenty już się tutaj zapełniły, bo sprawdzałam w statystykach, że jeszcze troszeczkę tych subskrypcji tutaj na moim kanale nie ma, więc te osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, serdecznie zapraszam tutaj do oglądania i do korzystania z czytań na przestrzeni Pisces Tarot. Kochani moi drodzy, dzisiaj będzie takie czytanko pod tytułem Czy on, ona tęskni za tobą? Jakie ma plany i zamiary wobec ciebie? A no więc, kochani, macie trzy grupki. Możecie sobie wybrać albo tą kartą, która Was przyciąga, albo kamyczkami. Więc tak, grupa pierwsza to będzie tak i kamień księżycowy. Grupa druga mamy wielkie szczęśliwe zmiany i akwamaryn. I grupa trzecia podejmij działanie i tygrysie oko. Ta karta, która Was przyciągnie, to sobie wybierzcie. Ja dam Wam chwilę czasu. A no więc, kochani moi drodzy, witam grupkę pierwszą, czyli karta anielska, tak? Zobaczymy, jak ona się zrezonuje i kamień księżycowy z tym czytaniem. Jeszcze Was tu dobrze ustawię. Coś mi tutaj ten statyw nie chce za bardzo stać dzisiaj. Ale sobie poradzimy. No dobrze, kochani. Ja jeszcze tu zrobię miejsca i działamy. Oczyszczam karty.
I zobaczymy, jaka będzie energia ogólna Waszej osoby. Czy ona tęskni za Tobą? Czy ona tęskni za Tobą? Czy ona tęskni? No niby po anielskiej możemy się domyślać, że może tak. Dobrze, no to więc mamy paź kielichów, piątka pentakli, paź pentakli i śmierć, kochani. Powiem Wam tak. Paziu, no jest to uczucie, idzie tu Wasza osoba w Waszym kierunku, nie potrafi o Was zapomnieć, są te uczucia, jest to przyciąganie, możliwe, że jeszcze ta osoba by chciała, żebyście tutaj coś wy zdziałali w kierunku tej osoby. Piątka pentakli. Tutaj Wasza osoba jeszcze musi się troszeczkę nauczyć swojego dawania i brania, albo kiedy Wy byliście razem, powinniście oboje się właściwie tego nauczyć. Paź pentakli. Najprawdopodobniej Wasza osoba przyjdzie do Was tutaj z jakąś propozycją. Możliwe, że z kompromisem albo z jakimś pogodzeniem. No i kochani, śmierć, czyli Wasza osoba na ten moment przechodzi transformację i tutaj mogą być jakieś różne, słuchajcie, znaki. Możliwe, że możecie Wy czuć tą osobę mentalnie albo telepatycznie, więc tak to wygląda. Lecimy dalej, zobaczymy, czy ta osoba tęskni, czy wasza osoba tęskni za Wami. Czy osoba tęskni za Wami. I patrzymy. Szóstka buław, wisielec, król pentakli i kochani, jeszcze odsunę, żebyście widzieli. I trójka pentakli.
Będziecie widzieli, czy muszę jeszcze? Muszę tak. Dobrze. Mamy szóstkę buław, czyli wasza osoba idzie tu po jakieś zwycięstwo, czyli ona tutaj jeszcze, przepraszam, ona tu jeszcze będzie tutaj o was walczyć, czyli ona tak naprawdę się nie poddaje. Tutaj mogą być jakieś jeszcze małe ruchy. Nie wiem czemu, ale przychodzi mi taka na myśl jeszcze jakieś takie sprawdzanie. No, na ten moment jest ta tęsknota, czyli faktycznie po wisielcu zawsze wiemy, że to są te spadki energetyczne, czyli faktycznie nam rezonuje z tą kartą anielską. W królu pentakli jeszcze się przygląda się, zastanawia się, czy wy to wy, czy tutaj będzie coś z tego, czy można coś z tego będzie tutaj zrobić. No i w trójce pentakli idzie w pracę, tworzy, coś tutaj jeszcze będzie próbowała dla Was osiągnąć. No i żeby to tak właśnie wyglądało. Zobaczymy jeszcze dalej. Dajcie znać, jak to rezonuje z Wami, z grupą pierwszą. I lecimy dalej, pytamy się, jakie ma plany i zamiary wobec Was. Jakie plany i zamiary wobec Was ma osoba do grupy pierwszej? Jakie plany i zamiary? Jakie plany i zamiary do grupy pierwszej? Będę tak kładła, żebyście widzieli. Król mieczy, piątka mieczy, czwórka mieczy, siódemka pentakli. I wiecie co? Jeszcze zobaczymy sobie, co tutaj jest w tle. W tle, kochani, mamy czwórkę pentakli, czyli najprawdopodobniej bardzo ta osoba się poświęca temu, co teraz robi. Czyli właśnie jest ta, słuchajcie, jest ta praca. Dobrze. No a no więc, jakie plany i zamiary? A no więc, on tutaj się, ta wasza osoba będzie się przyglądać. Ona będzie brała wnioski pewne z pewnych rzeczy. Możliwe, że jeszcze będzie brała naukę z tego, jak wy byliście razem, właśnie z przeszłości. Możliwe, że jeszcze to będzie takie, słuchajcie, że tak jak się mówi, żeby coś docenić, trzeba stracić. Piątce mieczy najprawdopodobniej właśnie ta wasza osoba Kłóci się ze sobą, chciałaby tutaj takiego jak gdyby rozwiązania i bym powiedziała, że tu bardzo się kłóci serce z rozumem i z jednej strony czasami jest takie trochę wchodzenie w logikę, a z drugiej strony jest takie właśnie to, zobaczcie, to poupadanie takie, że już jest bez siły, że tu nic się nie da zrobić, a jednak się da. No i na ten moment wasza osoba potrzebuje odpoczynku, zrelaksowania, by musiała tutaj właśnie jakby wejść w głąb siebie i po prostu zapytać, czego ona tak naprawdę chce. Zbiera teraz owoce swojej pracy. No i jeszcze zerkniemy tutaj na co tutaj się dzieje w tle. Tak jak mówiłam, cieszy się z tego, co ma. Dla niej jest ważna rodzina, jeżeli jest w stałym związku. Ma spełnienie marzeń. Zobaczcie, ma też dużo siły. No i żałuje, żałuje, żałuje. Zobaczcie, żałuje, że już nie jest z wami. No i wy jako te ogniste będziecie tutaj wszystko stawiać na własnych zasadach. Będziecie, jak gdyby bym powiedziała, jeżeli pamiętajcie, że możecie sobie zamieniać tę energię, będziecie po prostu stawiały tak granice, będziecie wiedziały, jak tutaj dojść, może jak porozmawiać z tą osobą, żebyście wiedzieli, na czym wy stoicie i ta osoba. Kochani moi drodzy, myślę, że ode mnie to będzie, jeżeli chodzi o grupę pierwszą, to wszystko. Myślę, że tak, że ta osoba tutaj właśnie z tą kartą nam tutaj aniołka rezonuje jak najbardziej. No i pamiętajcie, kciuczek w górę, jeżeli się Wam podobało. I tak jak powiedziałam, poproszę, żeby te 60 tam ileś procent jeszcze osób, które nie zasubskrybowały mojego kanału. Pamiętajcie też o dzwoneczku, aby być na bieżąco właśnie z czytaniami. I dajcie znać, jak rezonuje. Więc dziękuję grupie pierwszej. Do zobaczenia do kolejnego czytanka. Pa, pa. I witam grupę numer drugą. Wielkie, szczęśliwe zmiany. I kamyczek akwamaryn. I dobrze, kochani, i sprawdzamy energia ogólna Waszej osoby. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, nie prywatne. Serdecznie też Was zapraszam właśnie do czytań prywatnych. Maila macie tutaj na dole pod spodem. Wszystkie linki tak samo będziecie mieli. Więc kochani moi drodzy, lecimy, lecimy. Energia ogólna Waszej osoby. Co teraz, co u niej się dzieje? Kochankowie.
Ósemka mieczy, królowa mieczy i król buław. A no więc, kochani, jest to uczucie, jest, zobaczcie, są kochankowie, czyli jeszcze tutaj wy jesteście na ten moment jeszcze zakochani w sobie, macie opiekę z góry, wasza osoba was darzy uczuciem, no ale niestety w ósemce mieczy czegoś nie widzi, jakiejś możliwości, nie widzi wyjścia z sytuacji. Możliwe, że na ten moment nie chce czegoś widzieć, może nie chce próbować, albo będzie chciała próbować i jeszcze tutaj, jakbym powiedziała, będzie chwila na to, żebyście najprawdopodobniej jeszcze tutaj ze sobą porozmawiali i może, że się spotkali. W Królowie Mieczy wy niestety, ale tak jak gdyby ukrywacie te swoje uczucia, jesteście bardzo ostrożne, czy ostrożni, bo pamiętajcie, że możecie sobie energię zamieniać. No i wasza osoba idzie po swoje, jest taka ognista, jest taka właśnie, bym powiedziała, nie tyle co twarda, ale jakby nie poddająca się na ten moment i ona wie, może nawet i przeczuwa, że to jeszcze nie jest koniec waszej historii, że to jeszcze coś tam jeszcze tu z tego wyniknie, z tej waszej historii. No i zobaczmy, czy ta osoba za wami tęskni, czy ta osoba za wami tęskni. Dla grupy drugiej, czy ta osoba tęskni? Dobrze, kochani, czwórka buław, król mieczy, dziesiątka pentakli, as kielichów. Tak, żebyście widzieli doskonale te karty. A no więc, czwórce buław, ona chce tutaj, słuchajcie, świętować, z wami się spotkać. Najprawdopodobniej, że może zaproponuje wam jakiś wyjazd, chociaż niekoniecznie. Ja bym tutaj bardziej przeczuwała, że mogłaby najwyżej zaprosić was na jakąś uroczystość. W Królu Mieczy, no, też ukrywa, jest bardzo ostrożna ta wasza osoba. Ona wie, kiedy może, kiedy nie może.
W dziesiątce pentakli ma spełnienie marzeń, finansowo bardzo dobrze, ma dobrobyt, więc tutaj Wasza osoba o nic się nie martwi. No i w asie kielichów jest to uczucie, czyli faktycznie jeszcze tęskni, jeszcze ma tu jakieś, są jakieś takie, bym powiedziała, właśnie wspomnienia, emocje. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Jakie zamiary ma, tak? Osoba wobec Was? Jakie plany i zamiary? Jakie plany i zamiary? Jakie plany i zamiary ma osoba wobec Was? Jakie plany i zamiary? Plany i zamiary. Piątka buław. Wieża, ósemka pentakli i król pentakli. Kochani moi drodzy, co tutaj się dzieje dla grupy drugiej? I w tle mamy król kielichów. O. No tak. No, jak u Pisces coś się nie wydarzy, to się nie wydarzy. No dobrze, ale lecimy dalej. Piątka buław. No, myśli o Was ta osoba, chciałaby tutaj coś jeszcze takiego fajnego z Wami osiągnąć. Możliwe, że tej osobie coś się zawali jeszcze, możliwe, że albo u Was się zawali, jeżeli jesteście w związku. No i idzie też w pracę, też tu tworzy, tak jak powiedziałam, ma to spełnienie. Cieszy się ta osoba z tego, co ma, co posiada. No i zobaczmy jeszcze, co tutaj się będzie jeszcze w tle działo. Czyli mamy, zobaczcie, jest to uczucie, jest spełnienie marzeń, gwiazda, no przepięknie, słuchajcie. No i Wy, jako ta właśnie cesarzowa, Wy błyszczycie, Wy tutaj go przyciągacie. Ewentualnie, no jeszcze może ta osoba się teraz się zamykać w swoim takim świecie właśnie takim przemyśleniowym, takim właśnie, żeby nie dopuszczać właśnie tych emocji, uczuć. Jest też przemęczona, tak jak w jedynce. No i mówię, i też tutaj obserwuje, patrzy, najprawdopodobniej może Was obserwować na mediach społecznościowych. Więc kochani, to wszystko od Pisces Tarot dla grupy drugiej. Jeżeli Wam się, kochani, podobało, pamiętajcie, kciuczek w górę. Pamiętamy o subskrypcji, kochani, jak najbardziej. Przychodźcie tutaj do Pisces Tarot. Teraz będzie coraz więcej tych czytań, więc zapraszam serdecznie. Pamiętajcie o dzwoneczku.
I wszystkiego najlepszego dla grupy drugiej. I witam grupę trzecią. Podejmij działanie i oko tygrysie. I dla Was też już tu patrzymy, co tutaj się dzieje. Jaka jest energia Waszej osoby na grupy trzeciej. Jaka energia osoby na grupy trzeciej. Jaka energia. Jaka energia dla grupy trzeciej. I mamy, kochani, As Pentakli, Arcykapłan, Szóstka Mieczy, Księżyc i wiecie co? Aż mnie zatkało. Ale to jeszcze sobie tak myślę, jeszcze tutaj za chwilę dobiorę małą talią i sprawdzimy, co w tej tajemnicy tu może wyjść. Ale dobrze, od początku. Wasza osoba ma teraz spełnienie marzeń, idzie do przodu, spełnia swoje marzenia. W arcykapłanie możliwe, że wyciąga właśnie to doświadczenie życiowe, czyli jakby jeszcze tak do końca by nie wiedziała, czego tak naprawdę chce. Możliwe, że będzie się tutaj radziła jeszcze, co a propos Was zrobić, czy bym powiedziała, pójść za głosem serca. W szóstym mieczy ma duże powroty do przeszłości. Zobaczcie, te powroty są takie naprawdę, które one go nie odpuszczają. No i tak jak powiedziałam, tutaj mamy tą tajemnicę, która musi wyjść. No i tu musicie mi wybaczyć, że po poprzednich grupach nie dobierałam z małej talii, bo tam dla mnie było wszystko jasne. Ale tutaj no, mam taką jakąś niepewność, więc wolę to sprawdzić dla Was. Co tutaj, dlaczego tutaj jest... Proszę o wyjaśnienie karty Księżyc. Wyjaśnienie karty Księżyca. Co tutaj się dzieje? Słuchajcie. Siódemka monet.
As buław i cesarzowa. Czyli dobrze, czyli już dla mnie jest wszystko jasne, czyli najprawdopodobniej ta osoba jest w związku i tak naprawdę by może by nie chciałaby z tą osobą być. Może to nie jest właśnie ta odpowiednia osoba. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Zobaczymy, czy wasza osoba tęskni za wami. Czy wasza osoba tęskni za wami? Czyli tak naprawdę tutaj wychodzi na to, że faktycznie nam się też zrezonowało z tą kartą podejmij działanie. Czyli tak najprawdopodobniej może być, że wszystko będzie zależało od Was. Czy Wy chcecie być z tą osobą, to Wasza będzie decyzja. I zobaczmy, czy tęskni. Kupiec, dziewiątka buław, królowa pentakli i szóstka pentakli. Kochani moi drodzy, ta osoba by chciała jakiegoś początku z Wami najprawdopodobniej i będzie chciała tutaj właśnie w tym głupcu coś tutaj rozpocząć. Możliwe, że na ten moment myśli, żeby być singlem. Możliwe. No i w dziewiątce buław tutaj coś tutaj chciałaby zasiać, coś by chciała tutaj zrobić. Królowej Pentakli. Może być tak, że to Wy właśnie powinniście tutaj przyjść z jakąś propozycją do tej osoby i jej pokazać, że właśnie Wam na niej zależy. W szóstce pentakli albo Wy, albo ta osoba będziecie wyważać właśnie te swoje sprawy. Możliwe, że to jest coś tutaj do wyjaśnienia między Wami jeszcze. No i zobaczmy, jakie podejmie działanie ta Wasza osoba. Jakie działanie? Jakie działanie? Jakie działanie? Jakie działanie? I patrzymy. Dwójka buław, król buław, trójka buław i, przepraszam, i siódemka mieczy. Kochani moi drodzy, patrząc same buławy, wiecie co? Będzie jakieś, bym powiedziała, działanie tej osoby, tylko że ona będzie tutaj, tak bym powiedziała, szła z taką konkretnością, mocą swoją przede wszystkim. No i Możliwe, że ta osoba będzie wybierała pomiędzy dwoma osobami. Zobaczcie, ma duże powroty do przeszłości. No i oczywiście ukrywa swoje uczucia, emocje. Tak jak powiedziałam, to podobnie jak w jedynce też się tu kłóci rozum z sercem, jak najbardziej. No i kochani, w tle mamy diabła, czyli najprawdopodobniej osoba do oczyszczenia energetycznego, więc też serdecznie zapraszam na taki rytuał do Pisces Tarot. Tu mamy szóstkę kielichów, czyli jest osoba z Wami tutaj zadowolona z tego, co ma. Też będzie tutaj coś, no zobaczcie, powtarzają się te karty, no więc wiemy, że coś tu może się rozwalić. Ten diabeł niestety będzie tutaj Wam psuć, więc albo oczyszczenie, albo cokolwiek musicie podjąć właśnie takie działanie wobec Waszej osoby, żebyście mogli być razem, aby może, żeby ta tęsknota tutaj ujrzała światło dzienne. Dobrze, kochani moi drodzy. Pamiętajcie, jeżeli się podobało, kciuczek w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, dajcie znać, jak rezonuje. I kochani moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie, cudownego, spokojnego wieczoru. Pisces Tarot. Pa, pa.